O, siema Szczypson.
Jestem!
Ale ty masz skina zarobistego, jak mieć takiego skina, ziomuś?
Ja mam nawet skustomowaną koszulkę swoją, to jest moja, własnoręcznie robiona.
Czemu ty masz tosta? <laughs> Co to jest?
Bo ja mam w Minecrafcie skina tosta po prostu.
Też widzę, że jesteś uśmiechnięty, szczęśliwy.
Ja oczywiście, zawsze.
Jesteś szczęśliwy na pewno z tego powodu, że jesteśmy w Roblox Doors!
To tutaj nie byłbym taki szczęśliwy, bo to nas będzie straszyć co chwilę coś.
I o to właśnie chodzi. A jako że ja sam cykam się w takie gry grać, a wiem, że Szczypson jakieś tam obeznanie z Robloxem ma, no to postanowiłem, że zaproszę ziomeczka tutaj do gry wspólnej i na pewno osiągniemy razem więcej. Co dwie głowy to nie cztery, pamiętaj.
To prawda i też więcej głów do straszenia.
O, o, dobra uwaga.
Ej, dobra, ale ja nie wiem totalnie, gdzie mamy iść tutaj, bo tu masz te takie jakby pomieszczenia zero trzy chyba to jest... Ej, wlazłem!
Fajnie razem wyglądamy, jakbyśmy się nie bali. Masz loading?
Tak, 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 strasznie długo ładuję.
Miałem internet z beczki, już myślałem, że mi kurczę wydupiło znowu. Halo! Loading! O, myszka mi się jeszcze rozłączyła. Ty widzisz swoją myszkę? Bo mi strasznie przeszkadza, jak ja widzę swoją myszkę.
Widzę myszkę swoją, no i nie przeszkadza mi.
Aha, no dobra.
Możesz mi oddać swoją myszkę, <laughs> też mi nie będzie przeszkadzać.
Ja mówię, że na ekranie widzę kursor myszy.
<laughs> To wiem.
<laughs> O, o, widzę swoją myszkę.
Dobra, jeszcze raz zero dwa. Jak na to nie załaduję.
A dzisiaj wyjątkowo mamy przerwę techniczną.
<laughs>
<laughs> Naprawdę?
O nie, jest!
Jest, jest.
Jest, załadowało mi!
trzydzieści pięć mam pieniędzy! Na nic mnie nie stać. Potańczmy w windzie. Powtarzajcie za nami ruchy.
Simon mówi kucnij. Simon mówi wstań. Kucnij. O, tego Simon nie powiedział.
Oj! <laughs> Przegraliśmy i zaczynamy grać w The Doorsy. Halo, dzwonimy?
Dobra, powiem ci tak, ja trochę co nieco wiem i wiem, że tu trzeba przejść i tu mamy klucz.
Okej. A tak, to, to, to tyle też wiem, byczku, bo nie będę się chwalić, ale grałem już w Doorsy, tylko że wziąłem cię, bo się troszeczkę cykam.
Aha. <laughs> No dobrze, no ja też się troszkę cykam.
<laughs> Odrobinkę.
Okej, otwieramy te drzwi.
Zapraszam pa e, panowie przodem.
Dobra, musimy przeglądać chyba pokoje, które tutaj są, wiesz?
Jakie to były zasady, że jak coś biegnie, coś się rusza, to trzeba się chować do szafy, tak?
<laughs> Tak, tak. Trochę taki Outlast, wiesz?
<laughs> Zmieścisz się?
Czekaj, sprawdzę, czy działa. Tak, a widzę przez szparę ciebie, a ty mnie widzisz?
<laughs> A ja ty, ty też twoje zęby, ale nie masz szpary w zębach.
Ej, jak się wychodzi? Nie umiem wy... O, dobra, wyszedłem.
No to co, chowamy się i zostajemy.
Ja idę tu i schowaj się do jakiejś szafy. Uwaga, będę szukał.
Masz trzy próby. Widać przez szparę, no co ty?
Nie będę patrzeć, myślę, że jesteś w tym. A nie, to tu była pusta, dobra. Tu!
<laughs>
<laughs> Widzę cię już, dobra.
O, pu, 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 pu.
Ktoś pukał.
Może schowamy się do szafy, w ogóle swoją drogą muszę ci pogratulować, bo za drugim podejściem mnie znalazłeś.
No tak, tak, ale troszkę było widać mimo wszystko, no muszę przyznać, że, <laughs> że widziałem cię.
<laughs> Mogłeś już nie mówić.
No wiem, przepraszam, żart to, to się wytnie.
Ten obraz nazywa się Imperfection.
E, list jakiś tu jest!
Listy do M. Nie mogę.
Nie tak szybko, tam dolną sprawdź, bo na dole... Dobra, okej, pójdźmy dalej.
Mam fetysz otwierania szuflad, sorry byczku.
Pójdźmy dalej, bo póki co to my tu nic nie spotkaliśmy, nie? Siódemka. To trzeba speedrunować, słuchaj, lecimy, aż nam zacznie ekran falować.
Dokładnie. A jaki był twój rekord?
Rekord? <laughs> Nie wiem, z jakieś dziesięć to już zaraz będziemy na moim rekordzie.
<laughs> O, o nie, chłopie, ja myślałem, że ty mnie poprowadzisz do setnego, wiesz.
Nie no, może się uda, no jeżeli nie zginiemy, to będzie git. Dobra, tam nie możemy pójść, trzeba iść na dyszkę. No i jesteśmy na moim rekordzie.
Zbieramy, patrz, zapalniczkę mam, super jesteś.
Tu trzeba monety zbierać.
No tak, żeby mieć na następne rundy.
No, o. Ta.
<laughs> Chciałeś mieć fetysz otwierania szuflad?
No, tu nie ma. No to jest mało szkodliwy fetysz akurat. <laughs>
<laughs> Trzynasty room już, chłopie, my lecimy normalnie.
No nie no, lecimy jak burza. Ej, dobra, tu nic nie dzieje. Co jest grane?
Mentalnie ja już przeszedłem tą grę. Myślałem, że to są oczy, a to lampion. Ty no nie schowałeś się w jednej szafie!
<laughs>
Biegnie to, biegnie!
Ej, coś tam szumi, coś tam szumi, coś tam szumi!
No nie! Nie!
Dorwało mnie.
Nie też!
Teraz proponuję w ogóle nie obracać się za siebie. Lecimy przed siebie, drzwi za drzwi, aż dojdziemy do końca.
A jak zobaczymy, że miga światło albo coś usłyszymy, to wtedy się chowamy do szafy i to jest taktyka na win. Mówię ci, teraz wygrywamy.
Czyli musimy mieć ciągle z tyłu głowy, że trzeba patrzeć, gdzie są szafy.
Ty chcesz tyłem głowy, głowy wchodzić do szafy? Nie widząc, gdzie wchodzisz?
Ej, co my tutaj możemy zrobić? Widzisz, tu coś jest do wyboru.
O, <laughs> szybka zmiana tematu.
A co się spytałeś, bo mi się przerwało i nie zrozumiałem.
A nie musimy coś zbierać po drodze?
Nie, nie, nie obchodzi nas nic. Idziemy do końca.
Żadnej zapalniczki nie mamy nic, nie będziemy widzieć.
Spokojnie, ja będę oświecać cię blaskiem
Swojej potylicy łysej.
<laughs> Moje, moim zako... O! Nie patrzcie na to, nie patrzcie na to, nie patrzcie na to! Plecami do tego!
W gardle mnie zacisło.
O kurczę, dobra, ty jesteś już dalej. To ja zostałem w tym pomieszczeniu sam.
Chłopie, w trzydzieści sekund pobiliśmy rekord nasz.
<laughs> Jeszcze nie. Jest dopiero dziesiąty poziom.
Ło. Slalomy?
I jakoś zacząłem szybciej biec. Nie wiem dlaczego.
No mówię ci, speedrun. Ty, ty... Wow, ty rzeczywiście szybciej biegniesz, kondycha.
No mówię, mówię, że jakiś nabrałem w ogóle jakiegoś tempa dziwnego. O nie, zaczynają się schody.
Gdzie tu masz schody? Ja tu schodów nie widzę.
<laughs> Nie takie schody.
<laughs>
Ale dobra, dwunastka. O nie, ja tam nie idę!
No, żeś wybrał.
Cofnij się, cofnij się, dobra, czekaj.
Coś tam było chyba. Ja...
Czemu do tej szafy akurat?
<laughs> Dobra, wychodzę.
Ej, to są inne drzwi też. Da się je otworzyć. To jest mój pokój, proszę tu nie wchodzić.
Wow, ale fajny pokój, me.
Możesz tu zaspokoić swój fetysz. Masz, baw się.
<laughs> Super.
<laughs> Dobra, nie, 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 tam się tak ciemno robi, że przysięgam, nic nie widzę.
Dawaj, lecimy! Ty nic nie widzę. Jest szafa.
No mówię.
Jest.
Aha, dobra, fajnie.
<laughs> Masz szafę dla siebie?
Nie mam szafy.
Nie, najgorzej.
To jest przewrócona szafa.
Ty to wejdź do przewróconej szafy.
Nie mogę, bo się przewróciła przodem.
Aha, to ty, ty wejdź do niej tyłem.
Coś pode mną było! Coś, coś za mną jest! Coś mnie trzyma za nogę.
Jest.
Widzisz to?
To ja! Ja.
Zabi- Uderzył mnie, uderzył mnie.
Przecież tu nic nie ma. Ty, biegnie coś! Chowaj szafa! A!
Nie zdążyłem.
Jak ty krzyknąłeś strasznie, stary, jakby coś cię złapało.
Bo się wystraszyłem!
<laughs> No nie gadaj, że jestem sam Szczypson, budź się! Wstawaj! Zwichnąłeś kolano, czy czemu tak krzywo leżysz?
Ej, dobra, ja widzę, mam, mam podgląd na ciebie. To będę cię kierować teraz.
No nie chcę sam, ja się cykam!
Musisz iść sam.
Szczypson, czemu?
Odrodzę się! Za trzy sekundy. <laughs> A, sorry, nie. Tam mogłem kupić sobie odnowienie, ale za, za trzy sekundy to mi znikła ta opcja.
<laughs> Nie! Ty.
<laughs>
Aaaa! Jest tu coś.
Nie, nic nie widzę.
<laughs> To bo ty nie żyjesz, jak masz... Aha, bo ty jesteś...
Nie, bo ja widzę ciebie, ja widzę ciebie, wiesz?
Widzisz mnie?
No, widzę cię.
Widzisz mnie?
<laughs> Idź wzdłuż ściany.
O, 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 miałeś rację.
O, masz drzwi jakieś. A nie?
Ten brzydki, kurde, psytnę w łeb! No ty!
A tam ci coś syczy?
O, łasie uchem dupłem w krzesło. Żyję! Nie chcę żyć!
Wiesz.
A ty kurde, jest tu dalej!
Ty się cofasz!
<laughs> W rozwoju się cofam już.
Zawróć!
Dobra, Szczypson, wychodzimy stąd, ja bez zapalniczki nie idę. A jak to wznowić? Jak zrobić, żeby na... Kur... <laughs> Też ci się loadinguje.
Tak, mam znowu loading.
Dobra, stary, kupujemy, robimy zakupy życia.
Nie, wezmę latarkę, bo mnie stać na latarkę.
Skubany, dobrze, a ja zapalniczkę wezmę w takim razie na czarną godzinę. Słuchaj, zawsze ty wchodzisz w prawe szafy, a ja w lewe, dobra? Żebyśmy sobie po prostu, okej?
Dobra, dobra.
No, i taka jest taktyka i teraz zobaczycie, pięćdziesiąty door będzie.
O nie, schody w dół.
Uuu, ale fajnie, bo coś nowego w końcu i razem żyjemy.
Dobra, jesteśmy w moim ulubionym miejscu, piwnica. Tu jest, patrz, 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 widzisz to?
Mam tutaj.
Ciąg za wajchę krąg.
<laughs> Tak! Mateusz Wajchę przełóż, lecimy.
Ej, co tam jest z drugiej strony? Gdzie ty tam polazłeś?
Nie wiem, gdzieś przyszedłem na drugą stronę. A teraz, a <laughs> dzień dobry.
Ej, to siema, to ja. Czekaj, bo co my tu mamy zrobić?
Może tą wajchę teraz?
Ciągam za wajchę. Co się stało?
Ciągłeś?
Ciągłem.
Zdaje mi się, że te u góry bramy się otworzyły.
Możesz mieć rację.
Nie masz, my nie mamy.
O, jest, faktycznie.
O, miałeś rację, dobra.
<laughs> To ty miałeś rację.
<laughs> Nie, to ty miałeś rację. Dwunasty room.
Skrzyżowanie mamy znowu.
Nienawidzę.
O nie, trzeba znaleźć klucz.
Klucz? Jest, mam! Nie mam.
Tu jest klucz, no nie widzisz, na kanapie leżał.
Jest! Trzynasty pokój. Oh, którędy? Tędy?
Witam, panie prezesie, ja przyszedłem pytać się, czy dostanę nową pracę.
Tak, tak, tylko pokaż łysinkę.
Proszę. Czy ja pokazuję?
<laughs>
Popatrzyłem się w dół, ale nie wiem, czy moja postać się popatrzyła.
Po, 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 położyła się. Tylko że masz czapkę, ja chcę łysinkę zobaczyć.
A ja nie umiem ściągnąć tej czapki.
O, typ idzie!
E, nie patrz, nie patrz tam, nie patrz tam, nie patrz tam.
Kurde, nie patrz, ja biorę lewe, ty prawe.
Na to się nie można patrzeć po prostu.
Aha, to idziemy. Ty, coś biegnie. O nie! Padłeś?
No padłem.
Nie przejmujmy się. Masz latarkę jeszcze, czy już nie masz, bo ona sto złotych kosztowała.
Nie no, mam nadzieję, że mam. No nie użyłem jej ani razu, nie? Oby, bo jak mnie okradli na sto monet, to ja im zrobię tutaj naprawdę rozróbę, nie? Nie mam latarki.
O nie! Ale wiesz co, zdaje mi się, że gra nie będzie taka dla nas bardzo niedobra i gdzieś po drodze znajdziemy sobie zapalniczkę jaką.
<laughs> Latarkę? A, zapalniczkę.
Latarki raczej nie liczyłbym aż tak na szczęście, ale może zapalniczka będzie.
Problem jest taki, że my za bardzo nie patrzymy do tych szafek, nie? Jak nam nie, jak nam nie każą szukać klucza.
No właśnie. To co, patrzymy czy nie?
Nie ma czasu, trzeba biec.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Skupmy się. Będzie cokolwiek hałasować, jakiekolwiek stuknięcie, usłyszysz cokolwiek, nie wiem, szemranie czy klaskanie, to po prostu chowamy się do szafy.
sto procent. Coś jest!
Tam jest ciemno, po prostu jest ciemno. Przebiegnijmy to na drugą stronę. Jestem przy drzwiach, jestem dalej. Tu są szafy.
Tak, chowaj się do szafy, bo coś słyszałem.
Okej.
O, patrz, biegnie!
Idzie, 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 idzie.
<laughs> Ominęliśmy go i nic nie widzę.
Genialne. Ej, dobra, ale nie wychodźmy jeszcze.
Już wyszedłem.
Siedziałem w tej szafie i zaczął mi ekran mrugać, że muszę z niej wyjść, bo jakbym w niej został, to by mnie zabiło.
Tak, właśnie o to chodzi, że jak za długo siedzisz, to cię kurczę tam bije szafa. Masz klucz?
Nie.
Pojęcia nie masz, ale klucz możesz mieć, dlatego pytam.
No właśnie nie. <laughs> Mam klucz!
Zapraszam!
Idę.
piętnaście, nasz rekord! <laughs> Ale taki szczęśliwy z tym kluczem biegłeś. Dobra, jeszcze spróbujemy tu.
No nie, no znowu kolejny klucz?
Jest, mam! Mam, mam! Dzień dobry, spokojnie. Ciemno jest, nie mam gdzie się schować, no ja pierdzielę! I to jest oszustwo trochę ze strony gry, wiesz? Jest, mam, już mam.
Dobra, przejdźmy dalej, przejdźmy dalej. Nie! Tu nie ma drugiej szafy!
Nie ma szafy!
Nie mam się gdzie schować.
Idź dalej do innego pokoju.
Nie ma tu innego pokoju.
Ja też muszę wyjść. O, ty...
Uważaj! Nie patrz tam!
Tyłem, tyłem idę.
Plecami trzeba do niego.
Tyłem, plecem, osiemnaście room. Chowam się do szafy.
Czemu ty bierzesz? Ty miałeś iść na lewo do szafy? Moje były po prawej.
Gdzie ty jesteś?
Przeszedłem dalej.
Ja psy jest!
Dorwało cię coś?
Nie, ale słyszę te psy. Ja, ty kurde!
Ej, chodź tu dalej, chodź tu dalej!
Ale gdzie no?
Biegnij!
Jestem!
Nie, dorwały cię!
No jak? Szczypson, walcz o nasz honor! Ty, ale mogę wykupić odrodzenie się! Buy Robux. tysiąc sto pięćdziesiąt złotych za dwadzieścia dwa tysiące Robuxów? Pakiet możesz sobie kupić czterysta pięćdziesiąt na miesiąc za trzy dychy. <laughs> Dobra, dawaj Szczypson, liczymy na ciebie.
dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć?
Tak.
Możemy zespeedrunować dwadzieścia cztery i pójść do dwadzieścia pięć, nie? To, jest do...
Może to być zdradliwe.
to będzie podpucha, to będzie podpucha.
Idź! Chowaj!
Myślałem, że mnie coś goni, a to za tymi drzwiami był jakiś śmietnik.
Ludzie, jak widzicie, był progres, już ponad dwudziesty drzwi. Docencie to proszę. Pod filmem zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na kanał Szczypsona. Dziękuję ci, Szczypson, za gierkę.
Ja również dziękuję, przyjemnie było.
Mam nadzieję, że do jak najszybszego zobaczenia.
No i fajnie.
Trzymajcie się, <laughs> ble.
A, bo ty to nagrywasz dalej, myślałem, że tak zakończyłeś odcinek, <laughs> dobra.